W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Z uwagi na zadawane pytania dotyczące objawień Marii Julie Jahenny, francuskiej mistyczki i stygmatyczki, krzyża i szkaplerza na czasy ostateczne fioletowego Męki Pańskiej, e, odpowiem może tak właśnie zbiorowo. E, porównam to do świętej Małgorzaty Marii Alacoque. Może zacznę od niej, ponieważ ona żyła w latach tysiąc sześćset czterdzieści siedem do tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt. Nie wiem, czy znasz tarczę Najświętszego Serca Pana Jezusa. Tą tarczę Jezus jej objawił, Najświętsze Serce Jezusa, w tysiąc sześćset osiemdziesiątym szóstym roku. I teraz trzydzieści cztery lata później. Tarcza jeszcze nie była zatwierdzona, błogosławiona, nie miała jakiegoś imprimatur, o którym teraz myślisz sobie. W tysiąc siedemset dwudziestym roku wybuchła zaraza w Marsylii. Siostry wizytki zaczęły szyć te tarcze. Maszyna nie nadążała. Wszyscy chcieli mieć tarczę serca Pana Jezusa z napisem Stój, serce Jezusa jest ze mną, przyjdź królestwo Twoje. Chcieli mieć tarczę na ubraniach. Wywieszali te tarcze na drzwiach, ponieważ zaraza zbierała potężne żniwo. Każdy, łącznie z biskupem, który też miał takie natchnienie, że ma pójść w tym kierunku. I co się wydarzyło? Tarcza uratowała Marsylię od zarazy. Kiedy została zatwierdzona tarcza, błogosławiona tarcza, można by tak powiedzieć? Otóż zrobił to błogosławiony Pius dziewiąty w tysiąc osiemset siedemdziesiątym roku. Od czasu, kiedy święta Małgorzata Maria Alacoque, no wtedy jeszcze nie była święta ogłoszona przez Kościół katolicki, do czasu zatwierdzenia tej tarczy i błogosławieństwa po wsze czasu minęło sto osiemdziesiąt cztery lata. sto osiemdziesiąt cztery lata. Uroczystość Najświętszego Serca Pana Jezusa była ogłoszona w tysiąc osiemset pięćdziesiątym szóstym, a święta Małgorzata beatyfikowana w tysiąc osiemset sześćdziesiątym czwartym, a kanonizowana w tysiąc dziewięćset dwudziestym. I teraz nawiązanie do Marii Julie Jahenny, francuskiej mistyczki i stygmatyczki. Ona żyła w latach tysiąc osiemset pięćdziesiąt do tysiąc dziewięćset czterdzieści jeden. Miała szczególne objawienia dotyczące czasów ostatecznych, o których mówił Jezus i o których jest mowa w Apokalipsie. Miała szczególne objawienia, ponieważ Bóg, tak jak kiedyś w Starym Testamencie, tak dalej działa i przysyła swoich proroków, którzy mówią w ten sam sposób o tym, co ma nadejść. Dlaczego? Bo Bóg taki jest. Mówi, żebyśmy patrzyli na znaki, żebyśmy je czytali i byli przygotowani i czuwali. No i teraz Pan Bóg jej objawił, Matka Boża i Pan Jezus objawił jej krzyż.
Szczególny krzyż, o którym już nagrałam film. Ten krzyż objawił co do niego w roku tysiąc osiemset osiemdziesiątym drugim, tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym i w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim. Mówił o tym, jak ma wyglądać i jakie szczególne błogosławieństwa i ochrony są do niego przypisane. Dzisiaj mamy rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, czyli mija dopiero, uwaga, sto czterdzieści dwa lata od czasu ogłoszenia, kiedy pierwszy raz w tysiąc osiemset osiemdziesiątym drugim Maria Julie Jahenny miała objawienie dotyczące właśnie tego szczególnego krzyża na czasy ostateczne. Pamiętaj, co przed chwilą powiedziałam. sto osiemdziesiąt cztery lata minęły od czasu, kiedy tarcza Pana Jezusa została błogosławiona przez papieża. Ale wcześniej była przez ludzi używana i Pan Bóg działał przez to, przez ten znak, który chciał. Dalej. Maria Julie Jahenny otrzymała w tysiąc osiemset siedemdziesiątym ósmym roku w ekstazie, że ma sporządzić, ma być taki szkaplerz fioletowy męki pańskiej, błogosławieństwa i ochrony na czasy ostateczne. Ma on szczególnie wyglądać. I zobacz, dzisiaj jest dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Od czasu objawienia tego szkaplerza minęło sto czterdzieści sześć lat. Naprawdę, do czasu zatwierdzenia tych rzeczy w porównaniu z tarczą e, Najświętszego Serca Pana Jezusa, o której wszyscy już wiedzą, jest zatwierdzona, rozdają, jeszcze trochę czasu. Czy to nie oznacza, że w tym czasie ludzie nie używali? Używali. A Pan Bóg działał. A Pan Bóg działał. Przemyśl te wszystkie daty yy, i zacznij patrzeć, czuwać, modlić się. Jedna i druga, święta Małgorzata Maria Alacoque, dowiedz się o niej więcej. I druga, Marie Julie Jahenny, dowiedz się o niej więcej. Ona też miała słowa od Jezusa, Najświętszego Serca Pana Jezusa. O niej powiedział, że na drzwiach też mamy to samo, co Małgorzacie Marii Alacoque, umieszczać tarczę serca Pana Jezusa. Powiedział, że schronienie w czasach ostatecznych będzie w Najświętszym Sercu Pana Jezusa i w niepokalanym sercu Maryi i pod krzyżem.
Zacznij działać. W imię Jezusa. Nie stój, nawracaj się i pomóż innym wrócić do Boga. Amen. Pod tym filmem znajduje się link do rozmowy, w którym z autorem książki e, Objawienia, Xavierem Ayral, który e, w czasie tego, tej rozmowy e, podaje informację, że szkaplerz, fioletowy szkaplerz Męki Pańskiej, błogosławieństwa i ochrony, który został objawiony Marii Julie Jahenny, otrzymał błogosławieństwo biskupa w tysiąc osiemset siedemdziesiątym szóstym roku. Posłuchaj też tego, o czym on mówi. Niech Jezus Ci błogosławi.